Żądamy intronizacji Boga Jezusa Chrystusa na Króla Polski, bo nie chcemy wojny. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców. W prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Któż jak Bóg, bo tylko Zbawiciel, nasz cudowny przyjaciel, jest naszą ludzi nadzieją i ratunkiem na pokój, spokój i ratunek Polski i świata całego. Niech wierni Twoi, Boże Wszechmogący, głoszą Twe królestwo. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Ten list piszemy z miłości do Pana Boga i do bliźniego, biskupa episkopatem rządzącego. Czy rządzący Kościołem katolickim biskupi wiedzą, dlaczego otrzymali tak wysokie stanowiska w Kościele Pana Jezusa? Żeby byli posłuszni swemu Panu, Bogu przełożonemu i Zbawicielowi, i aby wykonywali swoją pracę według woli Bożej. Świat i ludzi ratowali fizycznie i dusze ludzkie uświęcali. Czy my, świeccy, mamy im to przypominać? Czy hierarchowie rządzący religią katolicką są katolikami? Kto jest ich Bogiem, skoro Boga Wszechmogącego nie słuchają? Praca hierarchów i biskupów rządzących episkopatem podobna jest do postępowania Żydów przed wiekami, którzy lekceważyli oraz ignorowali Boga Wszechmogącego, gdyż pycha i samouwielbienie ich rozpierała. Odrzucali Boga Ojca pomoc, nie słuchali Stworzyciela świata i zawsze przegrywali. Tak samo pracują dla Pana Boga obecni hierarchowie. Lekceważą Boże Słowa, bo sami rządzą Bogiem i katolikami i dużo we mszy świętej i w modlitwach pozmieniali. Imię Jezus usunęli i rządzą według swoich decyzji bezbożnych. Pana Boga Jezusa Chrystusa i Maryję o nic nie pytają, bo napisali dziwne zarządzenia, zabronili Panu Bogu Maryi i wszystkim świętym z nieba mówić do ludzi i wszystkich objawień nie uznawali. Matka Boża tak dużo razy się ukazywała i cuda pokazywała, że wreszcie grzeszników w sutannach przekonała, że Bóg chce ludziom pomagać i pozwolili wreszcie Panu Bogu się objawiać. Kim oni są, że mają odwagę Panu Bogu się sprzeciwiać? Zamiast się cieszyć, że ludzie mają cudownego przyjaciela, na którego zawsze liczyć trzeba, bo tylko Bogu zależy na życiu ludzi na planecie Ziemi. Obecni ludzie rządzący światem ciągle planują śmiercionośne szczepionki, które też biskupi akceptują, chociaż sami przez nich umierają.
Gdy nadal Polską będą rządzili obcokrajowcy, wrogowie Polaków, to już przygotowują dla nas czipy, głód, pożywienie z robalami, gdzie brak wo- będzie brak wody, kradzież, a obcokrajowców, innowierców i chuliganów napady. Tak rządzą demoniczni ludzie i tak w Chicago bezbożni komuniści rządzili. Tusk tak samo chce w Polsce zarządzić. Czy episkopat to akceptuje i Pana Boga się nie boi? A kogo się boi? Czy to wszystko znowu zaakceptuje episkopat w Polsce? Ale do nieba to wszyscy się pchają i współmorderców do króla posyłają. Gdy nadal episkopat będzie polegał na wrogach Unii Europejskiej, to niestety sam Bóg Wszechmogący zareaguje, ziemią potrząśnie i sam zdecyduje, co będzie Boż- z Bożą planetą Ziemią, bo żaden grzesznik nie będzie Bogiem rządził. Jak wówczas zareagują hierarchowie i biskupi w episkopacie? Czy jeszcze będziemy żyli po trzęsieniu ziemi? Bóg, Ojciec Jezus Chrystus, Maryja i my, ludzie świeccy, błagamy hierarchów i biskupów od wielu lat, aby Zbawiciela Królem Polski uznali, który usunie zło i wojny, a pokój zapanuje między ludźmi i narodami. Zastanawiają się Polacy, dlaczego episkopat nie chce uznać cudownego Boga Wszechmogącego, a, a przecież Królem Polski. Uznać przyjaciela i Zbawiciela to jest wielki zaszczyt, że Pan Bóg chce być naszym królem, który zawsze zwycięża, pomaga i jest miłosierny, a po śmierci czas wieczny jest od niego zależny. Gdyby biskupi rządzący episkopatem chcieli być tylko Polakami i tylko katolikami, to by Pana Boga słuchali i żadnych wojen by nie akceptowali, bo Bóg jest miłością i pragnie żyć z ludźmi. Dlaczego obecni hierarchowie są Boga i Polaków wrogami? Bo nie chcą uczynić swego cudownego Zbawiciela królem Polski, a wojny by nie było i z Bogiem najlepszym przyjacielem królem by się wspaniale, spokojnie w pokoju i w dobrobycie żyło. Fakty i historia udowodniła, że hierarchowie drugą wojnę światową zaakceptowali i winnego tej wojnie kardynała Hlonda do nieba bez zgody Pana Boga posłali, a tylko Niemcy na ich bezbożnych decyzjach skorzystali. Już od dwóch lat trwa trzecia wojna światowa, a rząd chce Polaków na wojnę i śmierć posyłać. Kto rządzi episkopatem i rządem politycznym w Polsce? Czy też jakaś demoniczna siła światowa? To jest straszne i fakty o tym mówią, że biskupi rządzący episkopatem oddali władzę obcym bezbożnym, a Bóg Stworzyciel świata od ponad stu lat swoich apostołów prosi i nawet błaga, aby pierwszą niedzielę sierpnia ofiarowali Bogu z miłości i szacunku w podzięce za tysiące łask. Cisza.
Pan Jezus mówi, że winni tylko i wyłącznie osoby rządzące politycznie i religijne, a nie ma pretensji do narodów, bo tak samo jak w Polsce ludzie nie mają prawa do decydowania. Biskupi usuwają wspaniałych kapłanów z Kościoła katolickiego, bo prawdę Bożą nam przekazują i prawdy o Bogu nauczają, ale tym rządzącym czy faryzeuszom się narażają. Przecież nie są głupi biskupi i wiedzą, jaką karę poniosą za nieposłuszeństwo Bogu, najlepszemu przyjacielowi, który nie chce wojny. Episkopat zna swoje plany i zamiary, a Pan Bóg zawsze o, o ich winie wie, bo myśli i zna i ostrzega, cały czas prosi oraz mówi, co będzie, gdy ci rządzący biskupi Boga apostołowie nadal piekło szykują sobie, bo marzą o trzeciej wojnie. Każdego dnia czytają Ewangelię. Czy nie rozumieją uczeni w piśmie, że Ewangelię czytają o sobie? Ewangelia Łukasz jedenaście, werset od czterdziestu dwóch do czterdziestu sześciu oraz od czterdziestu siedmiu do pięćdziesięciu czterech. Niech Cię wielbią, Boże, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Królestwo Twoje, królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Bóg jest sprawiedliwy i łaskawy na wszystkich swoich drogach.